Witam ponownie. Dzisiaj już szósty odcinek unboxingowy FIFA World Cup. Już jesteśmy za półmetkiem. Coś się pomału w ostatnim odcinku zaczęło dziać, ale dubla, nie ma dubla, no nie ma dubla. Ale cóż, szukamy braków. I tak, mamy Chamberlaina, Fernandeza, Akinfiejewa, Czachola, Perisicza i mamy Okazaki. Niestety to nie ten Japończyk mi brakował. Oj, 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 szkoda. Oj, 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 chyba pusty przebieg. O Jezu. Palacio, Aguero, Rodriguez, Ansa Rifart, Jamali. O nie, wydawało mi się, że pusty przebieg. Mamy Dzeko na Star Playerze. Też go mam. I tak, mamy Xaviego, Biglia, Podolski, Uchida, Siolis i tylko ekspert Mascherano. La, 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 la. I tak jest Neuer, Fred, Giroud, Patricio, Benaglio i Asamoah, utility player. Też nic ciekawego. I ostatnia saszetka w tym odcinku mamy Phila Jonesa. Kamerun. Kamerun. Ayowi. Kakitani, Espinoza i Pirlo na ekspercie. No cóż, nic fajnego nie trafiliśmy, ani nic nowego. Tylko dwa eksperty No i po jednym utility playerze, star playerze i one to watch. No cóż, marnie, marnie to widzę. Zostało nam jeszcze 20 saszetek. Miejmy nadzieję, że coś tam fajnego w końcu będzie. W końcu musi coś tam być. Trzymajcie się. Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć.